Drive Club nadal bez daty premiery, Xbox One wygrał grudzień w U S A, a Nintendo przykłada katanę do swoich prognoz. To wszystko i jeszcze więcej już teraz w trzydziestym siódmym Gościu Niedzielnym. Premiera Infamous Second Son zbliża się do nas w dość szybkim tempie i z dwoma miesiącami czasu, jaki został deweloperom, ci nadal nie puszczają pary z ust w wielu kwestiach, bo chcą, żebyśmy sami mieli zabawę i przyjemność z poznawania gry. Z Twittera studia sączą się jednak małe dawki informacji i tak, po zebraniu ich do kupy okazuje się, że w czasie G D C dwa tysiące czternaście być może zostanie zaprezentowane tech wideo pokazujące silnik, fizykę oraz miasto. Sucker Punch nie zdradzi nam, jakie jeszcze moce będą dostępne w grze, mówiąc jedynie, będziesz miał do dyspozycji to, co zaabsorbujesz, ale wiadomo, że nie będzie można pływać, więc zabawa wodą najpewniej odpada. Nie ma żadnych ram czasowych, w których zamyka się gra, ponieważ jest to sandbox i każdy będzie czerpał z niego inne, krótsze lub dłuższe doświadczenie. Nie należy sugerować się wyglądem U I na dotychczasowych gameplayach, bo nie jest on ostateczny, a przynajmniej nie był dziewiątego stycznia, kiedy Sucker Punch przyznało, że nadal finalizują jego design. Powodem, dla którego nie dostaniemy dema gry puszczanego w czasie chociażby C E S dwa tysiące czternaście jest to, że nie jest to demo. Jako taka wersja demonstracyjna nie istnieje, a to, co było puszczane w czasie targów, to pełna wersja gry, przy której sterczał jakiś sympatyczny, albo i nie, goryl, nie pozwalający osobom przy standzie pójść w grze za pewien punkt. Wiemy, że Delsin będzie mógł wchodzić w interakcję z innymi ludźmi, że mapa Seattle z gry jest porównywalna z mapami New Marais i Empire City i że w grze nie zabraknie znajdziek, bo zawsze sprawiały graczom radochę. Z całej tej kupki informacji martwi mnie tylko jedno – rozmiar mapy. Jasne, w poprzednich dwóch grach nie można było narzekać na nudę, ale jednak wraz z nową generacją przydałoby się jeszcze więcej miejsca do zabawy, a z wypowiedzi studia wynika, że nasz wirtualny plac zabaw za bardzo nie urośnie. Drive Club miał się pojawić w sklepach w lutym, miał, bo najpewniej się nie pojawi, a przynajmniej nie wystartuje wraz z premierą P S cztery w Japonii. Sony potwierdziło tą informację, ale jednocześnie nie zapewniło jakiejkolwiek daty trafienia wyścigówki od Evolution Studios na rynek, mówiąc jedynie, że wkrótce zapowiemy, kiedy gra będzie dostępna, dziękujemy za cierpliwość. To nie przeszkodziło jednak Japończykom we wciśnięciu Drive Clubu do nowej kampanii reklamowej Sony, znanej jako Be Moved, gdzie ujęcia z gry widać na filmie, a strona kampanii krzyczy, że zostaniemy zabrani na zupełnie nowy poziom realizmu, gdzie kąt padania światła na drogę oraz rosnąca wokół flora są takie, jak w rzeczywistych lokacjach. Patent ze światłem jeszcze rozumiem, okej, to naprawdę bardzo fajne, ale kwiatki? Serio? Przy dwustu pięćdziesięciu kilometrach na godzinę i tak będą one niczym więcej jak rozmazaną zieloną plamą, więc po cholerę wnikać w takie detale.
W ramach szybkiej piguły, Sony po raz kolejny potwierdziło, że nie będzie możliwości wyłączenia lightbara w DualShocku cztery, który to z jakiegoś dziwnego względu zdaje się przeszkadzać niektórym graczom. Po prostu przestańcie montować te cholerne lustra koło telewizora, to i pad nie będzie wam walił w oczy. The Last of Us dostanie D L C Left Behind, które będzie prequelem do głównej osi fabularnej gry i będzie miało miejsce w szkole z internatem, o której wspominała w czasie gry Ellie. W U S A dodatek trafi do wirtualnego sklepu Sony czternastego lutego, w Europie będzie to pewnie mniej więcej ten sam termin, więc jeśli ktoś z was nie ma dziewczyny albo chłopaka, to przynajmniej w walentynki nie będzie miał doła w związku z szalejącym wokół celebrowaniem święta skomercjalizowanej miłości, bo zajmie się zabawą w grze wideo. Zawsze coś, nie? Na koniec piguły szybkie info o G T sześć. Wiedzieliśmy, że wyniki sprzedaży gry nie zachwycają, ale teraz są twarde liczby na poparcie tej tezy. W grudniu w U S A sprzedało się zaledwie trzysta tysięcy kopii nowej gry Polyphony, chociaż trzeba pamiętać, że w Stanach sprzedaje się o wiele mniej Gran Turismo niż na przykład w Europie. Przy okazji można jeszcze wspomnieć, że wyszedł nowy update do gry, który wprowadza między innymi wnętrze do B M W M cztery. Rewelacja, wiem. Oraz dorzuca zaprezentowaną na targach w Detroit Toyota F T jeden, która absolutnie rewelacyjnie śmiga po wszystkich torach. Wiem, bo sprawdziłem. Microsoft pochwalił się, że w grudniu to właśnie ich Next Gen sprzedawał się najlepiej w U S A, trafiając pod strzechę dziewięciuset ośmiu tysięcy osób, a trzysta sześćdziesiąt nie była o wiele gorsza, bo zeszło jej sześćset czterdzieści trzy tysiące, więc wygląda na to, że święta minęły za oceanem pod znakiem Xboxa. Sony przystąpiło do polemiki z tymi wynikami, twierdząc, że nadal są liderami pod względem ogólnie sprzedanych konsol następnej generacji, a wyniki z grudnia podyktowane są wyłącznie problemami z dostępnością P S cztery, ale nie zmienia to faktu, że amerykańskie trofeum za grudzień powędrowało do Microsoftu. W Lionheadzie mamy wzmożony ruch, a to za sprawą nie jednego, a dwóch tytułów, nad którymi pracuje obecnie deweloper. Poza Fable Legends studio dłubie nad jeszcze jedną niezapowiedzianą grą, o której dowiedzieliśmy się dzięki LinkedInowemu profilowi animatora Franka Lorina oraz wytropionych przez O X M ofertach pracy w brytyjskim studiu deweloperskim na stanowiskach Technical Director oraz Senior Services Engineer dla nowej gry triple A. Więc, skoro nie mamy do czynienia z Fable Legends, to z czym? Czyżby szykowane było pełnoprawne Fable cztery, gra z otwartym światem, masą questów, przegenialną stylistyką, postacią wychowywaną od najmłodszych lat i krzątającym się wokół psem? Boże, proszę tak, naprawdę chcę wrócić do takiego Albionu. A skoro już przy Albionie jesteśmy, to do sieci trafiła mała pokazówka możliwości Project Spark wykonana przez jednego z testerów. Ów człowiek pochwycił Oakvale z Fable i odtworzył je w grze Team Dakota, zachowując w bardzo dużej mierze styl graficzny, a nawet U I, przez co moja szczęka dość dynamicznie przystąpiła do zrównywania się z podłogą. Póki co mamy do dyspozycji jedynie screeny, które na dodatek nie grzeszą rozdzielczością, ale zawsze jest to coś. Czekam na jakiś film z rozgrywki, bo chcę zobaczyć, jak prezentuje się to w ruchu, jednak i bez tego efekt jest całkiem imponujący.
W czasie wywiadu dla Edge Remedy uchyliło rąbka tajemnicy odnośnie Quantum Break, jednego z większych ekskluzywów na nową platformę Microsoftu. Jak to zwykle bywa w grach Remedy, bardzo duży nacisk będzie położony na fabułę, a zabieg wcielania się jednocześnie w antagonistę i walczącą z nim siłę dobra jest dość nietypowy. Tym bardziej, że to właśnie jako wróg wszystkiego co pozytywne mamy największą władzę nad czasem. Na koniec każdego epizodu gry będziemy mogli wybrać, która z przyszłości ma się dokonać, a ta zostanie ukazana w postaci swoistego przerywnika filmowego, który będzie ponoć bardzo wysokiej jakości. Przed dokonaniem wyboru gracz ma być zapoznany ze wszelkimi jego konsekwencjami, ma dokładnie wiedzieć, co wynika z czego, co według Remedy uczyni fabułę bardziej wciągającą. Mam tylko nadzieję, że skoncentrują się i na gameplayu. Póki co nie ma co prawda na co narzekać i aktywnie chciałbym kupić Quantum Break, ale nie chcę kolejnego Alana Wake'a, w którym główny bohater jest astmatykiem dostającym zadyszki po przebiegnięciu dwudziestu metrów, mówi szeptem "Hi, my name is Alan Wake" i nosi swoją marynarkę z łatami na łokciach. Titanfall wszedł w fazę zamkniętej alfy i mimo że kody, teoretycznie przynajmniej, trafiły jedynie do garstki graczy, którzy zapisali się do programu i musieli zaakceptować N D A, w internecie pojawiło się sporo materiałów z gry, głównie mówimy tutaj o screenach, aczkolwiek jest też kilka filmów z rozgrywki, kręconych zwykle szalenie profesjonalną metodą off-screen. Te wrzucone na YouTube'a padają jak muchy, jeden po drugim, bo E A robi użytek ze swojego oka Saurona, ale na Dailymotion zachowało się kilka z nich, więc coś powinno lecieć teraz w tle. W ramach ciekawostki można wspomnieć, że według doniesień z jak zawsze anonimowego źródła, wersja alfa używa tekstur mających jedynie dwadzieścia pięć procent rozdzielczości tych, które mają znaleźć się w pełnej grze, więc temu, na co patrzymy, daleko do końcowej jakości produktu. Nintendo musiało podbiec z ostrym narzędziem do swoich prognoz i upierdzielić ich spory kawałek. Zamiast obiecanego przez Iwatę zysku najpewniej będzie trzysta trzydzieści sześć milionów dolarów strat, a wszystko to z powodu słabszej niż pierwotnie zakładano sprzedaży konsol. Miało zejść osiemnaście milionów trzy D S-ów, a sprzeda się najpewniej trzynaście i pół miliona, w kwestii Wii U zaś nastąpiła redukcja z dziewięciu na dwa i osiem miliona. Sprawa z grami miewa się podobnie. Zamiast przewidywanych osiemdziesięciu milionów kopii gier na kieszon konsolkę Nintendo najpewniej zejdzie sześćdziesiąt sześć milionów, a w wypadku Wii U prognoza poleciała w dół o połowę, dziewiętnaście zamiast trzydziestu ośmiu milionów sztuk. I szczerze, doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że poleje się na mnie hejt, ale mam to gdzieś, ostatecznie ten program jest do bólu subiektywny i chyba o to właśnie w nim chodzi, więc um, skąd do ciężkiej cholery Nintendo wzięło dziewięć milionów Wii U? Z jakiego kapelu-, z jakiej dupy wyciągnęli dziewięć milionów konsol, kiedy wiadomo było od dawna, że świat czeka na Xbox One i P S cztery i będący przy zdrowych zmysłach gracze o typowo zachodnich gustach, a umówmy się, jest ich więcej niż tych wiernych Nintendo, nie pójdą do sklepu niemalże w przeddzień premiery Next Genów Microsoftu i Sony po to, by wywalić przeszło połowę kwoty potrzebnej do zakupu jednej z tych maszynek na Wii U, które na dodatek nie zaspokoi ich potrzeb.
Przeczytałem w ostatnich dniach sporo różnych artykułów odnośnie tego, że Nintendo powinno zmienić kierownictwo i kierunek, bo niezależnie od tego, jak bardzo dobrze sami sobie życzą, ogół społeczności graczy patrzy na nich no w dość krzywy sposób i zgadzam się z tymi tekstami, tym bardziej, że Nintendo jest nam potrzebne. Chociażby po to, żeby zapewnić lepszy rozkład sił na rynku. Na miły Bóg, nawet włodarze Sony to przyznali, więc bardzo proszę, żeby Nintendo coś zmieniło. Nie chodzi już nawet o sam sprzęt, bo ze słabszym sprzętem też rzeczywiście da się wyżyć, ale bardziej o filozofię. Krzyczcie sobie co chcecie o Marianach i Zeldach, moim zdaniem Wii U brakuje czegoś innego, czegoś mrocznego, a jednocześnie typowo nintendowskiego. No niech zrobią nowego Metroida z ciężkim klimatem, to nawet ja kupię ten cholerny sprzęt i z przyjemnością ogram tę grę. A teraz śmiało klnijcie w komentarzach, że śmiem mieć własne zdanie i nie lubię Mario. Zapraszam, kij jest w mrowisku. A skoro już jesteśmy przy finansach i to takich idących w miliony, Watch Dogs. Nie od dziś wiadomo, że takie cross-genowe projekty nie należą do tanich, tym bardziej jeśli są realizowane z olbrzymim rozmachem i bardzo złożone, a nowa gra od Ubisoft Montreal nie jest wyjątkiem od tej reguły. Producent wykonawczy projektu, Stéphane Decroix, ujawnił, że budżet gry jeszcze przed jej opóźnieniem wynosił pięćdziesiąt milionów euro, czyli około sześćdziesięciu ośmiu milionów dolarów, a jest to kwota, w którą nie zostały wliczone wydatki na marketing tytułu. Innymi słowy, miejmy nadzieję, że gra z podkreśleniem w tytule wypali, bo w przeciwnym razie, jeśli dołożymy do tego domniemane opóźnienie Tom Clancy's The Division, Ubi może mieć słabe wyniki finansowe. Nie wiemy dokładnie, kiedy premiera Watch Dogs nastąpi, różne źródła mówią o marcu i maju tego roku, tak czy inaczej czekamy. Na koniec grudnia informowaliśmy Was o małej powodzi, która nawiedziła Hello Games, dewelopera świetnie zapowiadającego się No Man's Sky. Okazuje się, że ekipa studia zbytnio nie przejęła się zrzuconym nań kataklizmem i chociaż obecnie pracują w tymczasowej lokalizacji, to starają się zebrać cały team pod jednym dachem, a sama premiera gry nie zostanie opóźniona. W czasie wywiadu dla Edge wyszło także na jaw, że No Man's Sky nie będzie zawierał jakiegokolwiek tutoriala celem wzmocnienia interakcji oraz poczucia współpracy między graczami i nie odbierania im radości odkrywania zupełnie nieznanego wszechświata. Jestem za. P S cztery Tomb Raider The Definitive Edition został przez I G N porównany do swojej podstawowej wersji odpalonej na P S trzy i muszę przyznać, że gra wygląda znacznie lepiej, niż bym się tego spodziewał. Największym minusem całego zamieszania jest chyba to, że na nowej generacji konsol gra nadal będzie działała jedynie w trzydziestu klatkach na sekundę, co niestety nie robi z Definitive Edition gry, o którą walczyłem, ale może z czasem trend się zmieni i jednak dostaniemy gry śmigające we właściwym framerate'cie.
Um, next-gen without particle systems, without the environmental effects, without the movement, and that kind of sense of immersion that people want in a world with you can. So you always have to kind of squeeze them down to a smaller and smaller size just for the actual bitmaps itself to get But for Xbox One and P S four, we were able to go back and take all those textures that we've done and blow them up.
Póki co zaś, pani archeolog z nieco mniejszą płynnością niż bym sobie życzył. W temacie tworzenia nowych gier zaczyna się robić nieco tłoczno, ale jest to jak najbardziej pozytywne zjawisko. Nieco wcześniej w Gościu Niedzielnym była mowa o Lionhead, teraz zaś pora na Bethesdę i Obsidian. Ci pierwsi poszukują utalentowanego programisty, który będzie gotowy zająć się podnoszeniem poprzeczki w developmencie gier na P C i konsole, a w dziale wymagania widnieje wpis o doświadczeniu w pracy z Xboxem trzysta sześćdziesiąt, P S trzy, Xboxem One i P S cztery, ale na tym nie koniec, bo wydawca szuka także designera questów. Obsidian zaś szuka utalentowanego i doświadczonego artysty U I, którego zadaniem będzie zrobienie interfejsu do gry na next-geny. Póki co, tak na dobrą sprawę, ten ostatni deweloper dłubie jedynie nad South Park Stick of Truth, ale na sto procent nie chodzi o ten tytuł, więc może właśnie pojawił się skrawek nadziei na Fallout New Vegas dwa? Do sieci trafiło sporo nowych screenów z Destiny i z każdym kolejnym mam coraz większą ochotę iść pobiegać po układzie słonecznym pełnym próbujących mnie zastrzelić buraków. Nowe screeny pokazują Marsa i Wenus i stanowią poniekąd uzupełnienie wcześniejszego, mniejszego środowego rzutu z Tumblra PlayStation. Popatrzcie sobie na te ładne obrazki, a ja jeszcze tylko przypomnę, że Destiny pojawi się na P S trzy, P S cztery, Xboxa trzysta sześćdziesiąt i Xboxa One dziewiątego września bieżącego roku. To już koniec trzydziestego siódmego Gościa Niedzielnego. Jak co tydzień dziękujemy serdecznie za uwagę i zobaczymy się ponownie w przyszłą niedzielę. Pamiętajcie, że w sklepach nadal jest dostępny sto dziewięćdziesiąty siódmy numer P S X Extreme. Trzymajcie się ciepło, cześć!